Witam Was, kochani, na czwartej rundzie Rock Cup Poland, czyli serii, w której jeżdżę. Jesteśmy w Bydgoszczy. Mamy dzisiaj niedzielę, jestem tutaj od czwartku. Jeździłem w piątek i jeździłem wczoraj. Zaczęliśmy już zawody. Na czasówce zdobyłem pierwsze miejsce. W pierwszym wyścigu dojechałem pierwszy, w drugim wyścigu, po walce w całym wyścigu też dojechałem jako pierwszy, więc teraz dzisiaj mamy pierwszy wyjazd, jest to warm-up, a później startujemy z drugim i trzecim wyścigiem, w którym startuję z pierwszej pozycji.
Trzecim i czwartym.
A później startujemy z trzecim i czwartym wyścigiem. Idę się ubierać. Pojechali. Ten wyjazd poszedł dosyć dobrze. Byłem ogólnie piąty, ale jechałem bez tunelu aerodynamicznego, więc jest ok. Straciłem niedużo, więc jestem zadowolony na to, że jechałem sam. W tym momencie byłem na telemetrii w naszej w naszej przyczepie. W pierwszym wyścigu dzisiaj startuję jeden dwa z moim kolegą z Bambini Racing, z Karolem Szajkiewiczem. Startujemy jeden dwa, więc ustalamy taktykę, żeby wystartować idealnie i wyjechać tak samo jak startujemy, czyli pozycja jeden dwa teamowo i odjechać, żeby mieć, można powiedzieć, zapewnione te pierwsze dwa miejsca, więc próbujemy. Na telemetrii bardzo dobrze, nie miałem tunelu aerodynamicznego i to trochę przeszkodziło, ale i tak jak na to, że jechałem bez tunelu, byłem bardzo szybki.
Pełen fokus, skupienie, wiesz co masz robić, tak? I jedziesz, ok? Dobra? Dawaj, odwracaj się. Ogień.
Mamy to. Pierwsze.
A tobie jak? Gratki, mistrzu!
Let's go. Brawo, młody. Ale ją dojechałeś?
No.
Ale jak uciekłeś?
A ja to zrobiłem na nich pułapkę. Dymną.
Ty, ty pogadamy o tym kiedy indziej.
Ale nie, bo kółko wcześniej tam nawieźli syf.
Idź stąd. No.
Nie gadaj, nie zdradzaj tajemnic.
No nie zdradzaj, dokładnie.
Nie wolno.
Naucz się.
W zamkniętym, w zamkniętym namiocie.
Dokładnie. Idź stąd. Tu stoi, tu stoi nasz rywal niebawem, więc nie odzywaj się, idź stąd.
Nie, nie, nie możesz.
Jesteśmy po trzecim wyścigu, jestem bardzo zadowolony. Startowałem z pierwszej pozycji, no bo w poprzednim wyścigu dojechałem jako y, pierwszy, no i dowiozłem to pierwsze miejsce z bardzo dużą przewagą nad y, drugim zawodnikiem, więc jestem bardzo zadowolony z tego wyjazdu. Już mogę wam to zdradzić, nie będę wam... Y, będziecie mieli szybszą informację. Yy, mamy cztery wyścigi, a wygrałem już trzy jeszcze z bestlapem, czyli dodatkowe dwa punkty. Jest to najszybszy czas całego wyścigu, więc już można powiedzieć, że wygrałem tą rundę.
Brawo, tato.
Kochani, mamy komplet punktów, sto dwa punkty z całego weekendu. Wygrałem wszystkie wyścigi, czasówkę i miałem w jednym wyścigu best lapa, czyli najlepszy czas okrążenia, jak wam wcześniej mówiłem, więc jestem bardzo z siebie zadowolony. Teraz czekamy na oficjalne wyniki i na podium, i na ceremonię wręczenia nagród. A sam wyścig na początku nudny, bo jechałem cały czas pierwszy, ale później Max Safarzyński dojechał troszkę, bo miał za mną tunel, ale na końcowych dwóch okrążeniach nie dałem się wyprzedzić, bo się broniłem i wyszło to na dobre.
Super, naprawdę.
Trzecie Maksymilian Safarzyński. Drugie miejsce Nathan Lukas i wygrał Aleksander Pelikański.
Much to swallow. You better believe it. Yeah, I got one more trick, but you're gonna be a tough act to follow. To follow. All the people wanna go with desire, like the streaming with the fish in the ocean. Stay away, never come under fire. They will never ever show an emotion. I never dreamed of getting in the action. Life moves with all the surprises. I
Kochani, jesteśmy po czwartej rundzie Rock Cup Poland w Bydgoszczy. Wracamy bardzo szczęśliwie z zawodów. Wygrałem yy, tylko co było możliwe, czasówkę i wszystkie wyścigi. Weekend bardzo udany. Mam nadzieję, że ten vlog Wam się bardzo podobał, więc łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie i do zobaczenia!